Hej widzowie, witajcie na kanale Ender Eye TV. Dzisiaj znów zagramy w Project Playtime. Zapraszam do oglądania. No i widzowie, zagramy w tego Project Playtime, ale jedyny haczyk jest w tym, że mamy coś takiego. Nie wiem, czy to widzicie. Widzicie to na dole? Tak, widzowie, to na dole. <laughs> Więc <laughs> spodziewajcie się, że dzisiaj będzie hakowanie Project Playtime. Więc zaczynajmy od tego, żeby sobie zwiedzić menu główne. Powiem, że ten sposób, żeby zwiedzić menu główne od Rockiego Dogiego zabrałem, więc serdeczne pozdrowienia. Ja lubię kraść rzeczy. I chodzi o to w tym, że gdy w menu głównym zrobimy sobie toggle kamera, normalnie nie działa, ale gdy wpiszemy sobie, żeby zrespić Mommy Long Legs, tą grywalną Mommy Long Legs, to wtedy Unreal Engine, czyli silnik, na której jest ta gra, dostaje kontroler postaci, czyli dopiero wtedy dostajemy jak gdyby możliwość chodzenia. Kiedy pojawia się jakiś player, czyli na przykład Mommy Long Legs, który ma możliwość chodzenia. Dlatego teraz, jak sobie zrobimy toggle debug camera, to mamy <laughs> dostęp do tego przepięknego miejsca. I sobie to dzisiaj pozwiedzamy. Od razu możemy sobie wyłączyć to, co mamy, co nam przeszkadza. W sumie da się tu włączyć gammę? Gamma. Nie wiem, nie pamiętam, jak tu się gammę włączało, ale widzę, że tu dużo rzeczy jest w jednym miejscu. Tutaj jest ten Project Playtime. Więc tu mamy naszego przepięknego playersa. Jakże piękny, widzowie. Od środka go możemy nawet zauważyć. Tutaj mamy przejście, którego normalnie nie widzimy. A tutaj mamy... <laughs> Ha! Perpetuum mobile abominację. Mamy, widzowie, taką <laughs> abominację. What the fuck? What the fuck? Co to jest za abominacja? Huggy, wiesz coś o tym? Mami, wiesz coś o tym? Boxy, ej, Boxy jest... Widzowie! Ej, dobra. Dobra, to zacznijmy od tego. Możemy sobie kręcić w kółeczkiem jak w Unreal Engine, bo dostajemy taką jakby funkcję. Bo jakbyście nie wiedzieli, Unreal Unlocker trochę działa tak, że daje nam funkcję z Unreal Engine. Czyli nawet w czystym Unreal Engine możecie coś takiego wpisać. Wiecie? A to tylko umożliwia nam tego wprowadzenie w grze. W grę. Więc Mommy Long Legs od środka nie wygląda, bo no, nie ma ścian od środka modelu. No to jak ma wyglądać od środka, jest pusta, tak jak każdy model. Mamy Huggy'ego Wuggy'ego, który jakże chciałby się pobawić i ma dużo futra. Jest bardzo futrzasty, tak, tak, Huggy, tak, tak. Dobry Huggy.
I w sumie takie coś jakby było na miniaturkę. Taki pouzowany Huggy Wuggy. No i mamy Boxy Boo i zawsze mnie ciekawiło, czy on jest w środku. On jest w środku i nawet ma animację ruszania się. Ale go wgięło, widzowie, naprawdę, no bo tu ma pazury niby, ale jak on tutaj jest złożony? Jak on się tu mieści? Na to i wiele więcej pytań odpowiedzi nigdy nie otrzymacie. On z tyłu w ogóle ma serduszko, nie wiedziałem. Nie. Od dołu jak wygląda Boxy Boo? Nie zobaczymy tego. No, same stopy ma, no stópki. Stópki, widzowie, stópki. Więc to mamy za sobą. Ten cień Huggy'ego. Czy to jest zwykły cień? Czy tu naprawdę stoi Huggy Wuggy? Więc przekonajmy się. Kto wie. To jest Huggy Wuggy. Normalny, zwykły Huggy Wuggy. Co tam jest? Ja tam widzowie jakieś... O, ja już chyba wiem, co tam jest. Już wiem, widzowie, co tam jest. Tam jest kustomizacja. Znaczy nie kustomizacja, tylko jak się nagrody otrzymuje. Tu mamy światełko ładne. Tu mamy Huggy'ego, który se stoi. Tak, tak idzie, można powiedzieć, drepta sobie. Spójrzcie na jego twarz morderczą. No, właśnie. Jeśli byliście, to no, tak się to kończy. No, co my tu mamy jeszcze? O, tu jest połączony za ścianą, jest od razu to miejsce. Tu jest jakieś światło. Światłość, widzowie. Światłość tu jest. Ej, widzowie, nie mówcie, że to światło z końca Co? Jak? Po co ono tu jest? Dobra, nie wiem, ale idziemy sprawdzić, gdzie to było. Tutaj jest mami, tu jest to. Tutaj. Mamy jakiś korytarz dziwny, dziki. Tu, no, a tutaj mamy kustomizację playersa. Więc jak sobie sprawdzacie, na przykład chcecie sobie kupić tego boxa, lootboxa naszego za pieniążki i to jest scam, że pieniądze każą płacić, ani to nie można tego odblokować normalnie. To szkoda trochę, <laughs> ale tutaj normalnie się to wszystko pojawia. I nawet możemy zrobić, widzowie, coś takiego jak nie wiem, czy to działa? Czy to jest break target, czy destroy target? Tak, to jest destroy target. Widzowie, możecie powiedzieć papa! O fuck! Usunąłem całą ścianę. Dobra, na razie nie będę usuwać, bo coś usunę ważnego. Więc mamy quiet. Loud noise during the show will result in your immediate removal from the theater.
Więc tutaj mamy pokój z w ogóle kasetą, której jeszcze nie odsłuchałem. Co się stało z tym Huggy Wuggym? Co to jest za Huggy Wuggy po wylewie? Czekajcie, spróbuję to biurko rozwalić. Zobaczmy jego twarz. Widzowie. Ono nie ma twarzy. Gdzie on ma twarz? To jest jego twarz? Co to jest? Widzowie, co to jest? Nie wiem, czy ktoś jest w stanie to wytłumaczyć. Widzowie, chcielibyście przesłuchać tej kasety w następnym odcinku? A ja wam powiem, nie, <laughs> nie odsłuchacie. O, patrzcie, jaki fajny telewizor. Ale ładnie go wymodelowali. Do widzenia. I co się... Okej. Okej. Dobra. Tego nie możemy usunąć. Mamy lewitujący ekran. Tu mamy maszynę do szycia. Totalnie niepotrzebną. Tutaj nic nie mamy ciekawego. Tutaj mamy ten shop, gdzie możemy co ile się resetuje, możemy coś kupić ciekawego. Ej, tu naprawdę możemy to kliknąć i nie ma dźwięku. Ale kubek, PJ Plaka, Pilar. Ej, widzowie, jakby taki... Czy taki nie? Taki chyba na stronie nie ma, z tego co wiem. Tego. Project Playtime. No Boże, Poppy Playtime. Nie ma chyba na stronie tego. Się tak to wydaje. Nie wiem dlaczego, tak mi się to wydaje, ale przepiękne, to jest bardzo ładne. O, i tutaj mamy zieloną łapkę. Grabpak, co my tu jeszcze mamy? Nic nie mamy. <laughs> Nic tu więcej nie ma. Gaśnica! Mamy pool tire jail. Aim visceral. Dobra. To pytał! Nie ma. To tam się tym interesuje. Chcecie, widzowie, coś zakupić w sklepie? Mogę to usunąć? Ej, to jest niemożliwe. Tego się nie da usunąć. Ale scam. Tego? O, da się jednak monitor usunąć. Nie ma monitora. Nie no, jakby... Gdzieś tu musi być hitbox. Czy to nie ma... Przez to, że nie ma jakiejś kolizji? Nie, to musi... Co to za podłoga biała? Nie ma... Co to za biała podłoga, której się usunąć nie da? Słabo. Dobra. Co my tu mamy jeszcze? Ej, czy to na dole się renderuje tylko jak ja jestem w jakimś miejscu? To co na dole? Bo patrzcie, jak ja tutaj jestem, to dopiero mogę... A, bo to jest pod tym, jeszcze niżej niż to, bo tu mam... Nie wiem, co tu mam w sumie.
Tak, widzę, tu mam kasetę, a tu dopiero piętro niżej jest gdzieś, tak, tu jest schowany nasz player. Więc to już mi się wydaje, że menu główne obeszliśmy dosyć. I bym sobie zrobił tak, tak. Nie, muszę bym zrobić coś w stylu tak. I jak mogę kliknąć Enter to box, czy nie mogę? Chyba nie. Więc widzowie, musimy zresetować grę. Dobra, więc jesteśmy po przerwie. <clears throat> Mam nadzieję, że wszystko działa. I tutaj mamy jeszcze nieskazitelnego naszego Project Playtime. Ale już, gdy kliknę <clears throat> play, co jest, hostujemy grę, ale zrobimy friends only. Bo inaczej będzie źle. Więc <clears throat> mamy tu nasze miejsce. I wpisujemy sobie. Halo, wpisujemy sobie. Coś mi nie działa? Nie, przecież mam. Coś się nie zinjektowało? Czy ja tu nic wpisać? Nie, ja przecież. Dobra. Dobra. Stwierdził, że jeszcze raz trzeba odpalić Unreal Unlocker. Jeszcze raz injektować i mam nadzieję, że teraz nie skraszuje, bo może jest bardzo duża szansa, że mi skraszuje po prostu komputer. Znaczy nie tyle co komputer, tylko Project Playtime. No nie działa, jeszcze raz włączę. Ej, no tutaj? Tutaj też nie działa. Muszę jeszcze raz od początku. Tun, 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 tun. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Powinny mi trzy wyskoczyć. Fatal error!
A powiem wam, jak ja kocham Project Playtime. Jeżeli mi teraz nie zadziała, to w następnym odcinku to zrobię, bo już jest późna godzina dosyć. Proszę. Select. Project Playtime. Universal Unlocker. Wszystko jest do inject. O, teraz zadziałało. Dobra, widzowie, teraz działa. Play, host game, friends only. Najpierw sobie sprawdzimy tutaj factory, zobaczymy później sobie theater. Theater. Może sprawdzimy sobie sam tak na szybko jakoś. A w następnym odcinku sprawdzimy reszty. Oki? Oki? Ale to, co się w poprzednim odcinku stało, z mojej perspektywy to jeszcze dzisiaj. Dalej nie dowierzam, że ktoś tak zhakował, że się gra zaczęła w ogóle w innym miejscu. I że to zadziałało. To też jest coś. Więc mamy do wyboru coś takiego jak <clears throat> toggle debug camera. I możemy sobie latać po tym całym miejscu. Spójrzcie, widzowie, jakie mamy małe łapki. Tak normalnie widzimy. Patrzcie, patrzcie jakimi... <laughs> Jak z kamery gracza my powinniśmy być maciupcy. Dobrze, to tutaj mamy drugi pociąg, który możliwe, że może nie mieć kolizji. Tu jest dźwięk taki, tu jest tak dziwnie dźwięk zrobiony, że patrzcie, że tutaj w tej strefie jest dźwięk, ale gdy wyjdziemy, już nagle wszystko ucicha. Też sobie poszukam skryptu na gammę, bo tak trudno będzie, ale sobie zobaczę na szybko. Co my tu mamy? Tu jest tak, tu jest ten. Tu mamy do wyboru, widzowie. Jak wybieramy sobie potwora. Dobrze. Tu. Widzowie, tutaj mamy ścieki. Ja bym zrobił tutaj teleport. Teleportnęło mnie? Teleport. Czy tu nie ma kolizji? Gdzie mnie teleportuje niby?
Tu jest mapa. A tu jest ta mapa. Dobra, to jest to miejsce, ok. To wielkie to jest ta mapa nasza, gdzie my gramy. Co to jest za jasny punkt? A, to są te okna. Oki. Oki! Oki, rozumiem. Ale to mocarnie wygląda, powiem wam. Że nawet od środka nie widać, jaka to jest duża hala, ale od zewnątrz, jakby to miał być budynek, to to nawet by ładnie wyglądało. Wiecie co, widzowie? W następnym odcinku sobie na luzie. My żyjemy? Że nie możemy się... Dlaczego nie możemy się teleportować? Patrzcie, widzowie, co ja zrobię. Najpierw toggle debug camera. O, jesteśmy. I zrobię coś takiego jak destroy target. O, patrzcie, widzowie, była ciuchcia. Widzieliście tą ciuchcię? Już nie ma ciuchci. Nie ma tą ciuchci, co mnie wkurzała, że kolizji nie ma. Patrzcie, widzieliście tą ciuchcię? A ja wam powiem, że jej już nie ma. No, jej już nie ma. Nie, nie ma ciuchci. I możemy spaść na tory. Ale fajne kolizje. Też tego, widzowie, też to wywalam, tą ciuchcię też. Gdzie jest tu? Chyba takiej nie wywalimy. Też był ten problem, że trzeba spamować tu, gdzie są drzwi, tak? Żeby się wydostać. Dobra, może teleport zadziała. No, teleport może zadziała. Teleport. Nie no, nie działa teleport dobrze. A, bo tu jest niewidzialna ściana i tutaj trzeba. Tak, tu jest niewidzialna ściana. Dobrze, to też sobie rozwalim. Poczekam, aż się wyłączy czat. O, no i wpadłem w kolizję gdzieś. Widzowie, fajnie było grać w tą przepiękną grę, ale jakby to powiedzieć, ja spadam. W sumie nie spadam. Jest normalnie druga ciuchcia. Tylko tu jest dosyć ciemno, więc nie widać dużo. Ale to wszystko możemy, widzowie, rozwalić, nawet to, co jest pod nami. O! Ty, co jest? Jaką ja dziurę zrobiłem idealną. I hyc! Ty, teleportuje nas! Zepsuli całą zabawę. Całą zabawę zepsuli, że da się uciec.
Musimy się przeteleportować. Czyli widzowie... Dobra, tu się tak łatwo nie pobawimy, bo będzie nas tepać, nie wiem, chyba nie pochodzimy sobie po tej mapie. Nie wiem, co trzeba zrobić, żeby pochodzić. Chyba by trzeba było grę wystartować. Więc widzowie, to by było na tyle z tego materiału. W następnym odcinku, jeżeli będziecie chcieli, dalej pohakujemy tą grę. Więc zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa!